I jeszcze jedno pytanie. Może nie jedno, może dwa, może trzy. Czy można robić dobro, nie szukając ofiar? Czy można robić dobro, nie wykorzystując innych, żeby siebie wypromować? Dla dobra właśnie kogo i czego? Czy można po prostu robić, robić, żyć tak, żeby nie klasyfikować według czegokolwiek, jakichkolwiek kryteriów? Czy można, czy jest możliwe życie i widzenie coś więcej niż, znaczy inaczej, że nas nic nie dzieli. Nic. Czy można, czy jest możliwe? Ja uważam, że tak. Ile jeszcze będziemy, znaczy będziemy, czy jest szansa, że dobro wszystkich, bez wyjątku, będzie dobrem narodowym, dobrem życiowym? Czy jest możliwe, że nie trzeba będzie, że nikt nie będzie potrzebował udowadniać, że warto być dobrym człowiekiem? To jest jakiś absurd. Co to znaczy? Że trzeba udowadniać i trzeba znaleźć sobie niszę na pomaganie. A gdzie jest współpraca? A gdzie jest tworzenie przestrzeni do życia dla wszystkich, bez wyjątku, w tym kraju?